Do tyłu. Druga rączka w przód. Tył. Bieg bokserski. Kolanka do góry i jedziemy. Tak jest. I przyspieszamy. Hop, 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 hop. Tempo. Raz, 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 raz. Trzymać tempo. Tak jak morsik. Dobrze. I zwalniamy. I podwrótkowe. Uśmiechamy się, bo woda jest podobno dzisiaj ciepła i wyjątkowo mokra. Także trzymać, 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 trzymać. Uwaga. I przyspieszamy. Hop, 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 hop. Raz, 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 raz. Dynamit. I jeszcze przyspiesz. Hop, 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 dawaj, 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 dawaj. Trzymamy. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Luz, robimy pół przysiady. Hop, hop. 3, 4, 5. Liczymy razem. 6, 7, 8, 9. Dyszka i oddyszki w dół. 10, 9, 8, głośno. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie, wypad nogi w przód, delikatnie. I jedziemy. Lewo, prawo. Luzik, dobra, ostatnie przyspieszenie. Bieg bokserski z prostymi ciosami. Oddychamy, oddychamy głęboko. I przyspieszamy. Hop, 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 hop. Tempo, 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 tempo. Trzymać, trzymać, trzymać. Raz, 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 raz. 5, 4, przyspiesz. 3, 2, 1 i luz. Wymachy mocno rękami. I luźniutko. Dobra. W tamtym rejonie. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiamy Wszystkich gorących morsów. Dzisiaj w Zagórniku morsujemy z klasami wojskowymi ZDZ Andrychów, Wadowice, Kęty. Mimo trudnych warunków dojazdowych stawiło się część młodzieży i wszyscy razem wchodzimy dzisiaj do lodowatej wody, żeby promować dobro, żeby promować pozytywny styl życia, wychodzenie ze strefy komfortu, bo właśnie większość chorób niestety pojawia się przez to, że siedzimy w ciepłych pomieszczeniach, że tam rozwijają się właśnie w takich środowiskach bakterie, a my chcemy obcować z naturą, chcemy robić wspaniałe rzeczy. Oczywiście nie jest to sport dla wszystkich, bo jest to jednak wyczyn ekstremalny, wchodzenie do zimnej wody i osoby takie jak osoby, które mają problemy powiedzmy z sercem, z epilepsją, z nerkami, z wątrobą, nie mogą takich rzeczy robić, ale odpowiednio przygotowani młodzi ludzie, zahartowani, jak najbardziej chcą i szukają wyzwań. Dziewczyny, jak się czujecie na morsowaniu pierwszy raz, czy drugi, kolejny? Jak to jest?
No dobrze, pozytywnie.
Pozytywnie?
Tak.
Stresik jest, emocje?
Troszkę tak.
Ale o to właśnie chodzi, żeby wyzwolić prawdziwe emocje w sobie, w młodzieży. A jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Pozytywnie, nastawiona bojowo? Nie jest ci zimno?
Nie, dobrze jest, super.
Emocje rozgrzewają wewnętrznie, nie?
Oczywiście.
Bardzo dobrze. Jakie mamy hasło, jakie motto, jak żyjemy?
Na pełnej petardzie!
Na pełnej petardzie.
Na pełnej petardzie i o to właśnie chodzi, żeby tak żyć, żeby podejmować różne wyzwania, chociażby takie jak dzisiejsze morsowanie. Zapraszamy wszystkich oczywiście do wody i do aktywnego stylu życia. Trzeba zdecydowanie wejść przynajmniej na wysokość serca, tak? Zdecydowanie. Zdecydowanie na wysokość serca. Tutaj idziemy wszyscy w jedną grupę. Witamy wszystkich bardzo serdecznie, ZDZ Power. Dzisiaj na wspólnym morsowaniu. Widzimy, co się dzieje, młodzież szkolna zaangażowana. Mimo soboty. Oddychamy. Chodźcie bliżej. Jak się czujemy? Petarda? Ja mówię ZDZ, wy krzyczycie Power. ZDZ! Power! ZDZ! Power! ZDZ! Power! Chodźcie tu jeszcze bliżej. Oddychamy. Chodźcie za mną do zdjęcia. Wszyscy. Chodźcie do zdjęcia. Każdego, żeby było widać. No to czekaj, chodźcie do przodu. Uwaga! Panowie, nie widać Rafała. O, teraz. Trzymać. Trzymamy, trzymamy. Zaśpiewamy sobie pioseneczkę, uwaga.
Ej, bo nie wchodźcie mi!
Uwaga, cisza.
Zostać kadetem zawsze chciałem.
Zostać kadetem zawsze chciałem.
Długo rodziców swoich prosić musiałem.
Długo rodziców swoich prosić musiałem.
Słuchajcie, kochani, nie martwcie się,
Słuchajcie, kochani, nie martwcie się,
bo być kadetem wcale nie jest źle.
bo być kadetem wcale nie jest źle.
Gdy z KBKS-a ja strzelałem,
Gdy z KPKS-a ja strzelałem,
świata przed nim nie widziałem.
świata przed nim nie widziałem.
Gdy porucznik strzelić mi dał,
Gdy porucznik strzelić mi dał,
rozwaliłem wszystko w drobne miał.